Cicha sypialnia na poddaszu.
Często inwestorzy zastanawiają się, czy sypialnia na poddaszu to dobry pomysł. Ich obawy budzi możliwy hałas podczas opadów deszczu. Nie bez przyczyny. Bez względu na rodzaj pokrycia, hałas, jaki powstaje podczas intensywnych opadów deszczu, może przekraczać nawet sześćdziesiąt decybeli. Wełna mineralna Knauf Insulation bardzo dobrze pochłania dźwięki uderzeniowe. Stosując izolację o grubości trzydziestu centymetrów, uzyskamy skuteczne wyciszenie wnętrza poddasza. Domownicy nie będą również narażeni na uciążliwe dźwięki dochodzące z zewnątrz. Przy konstruowaniu ścian działowych w zabudowie szkieletowej należy pamiętać o wyprowadzeniu ściany do wysokości płaszczyzny skosów. Dzięki temu wełna wypełniająca ścianę działową będzie dochodziła do wełny ułożonej w skosach poddasza. Gwarancja ciągłości izolacji zabezpieczy przed powstawaniem mostków akustycznych na styku skosów i ściany działowej. Dzięki takim rozwiązaniom skutecznie zabezpieczymy sypialnię przed uciążliwymi dźwiękami powietrznymi.